Żeby zabrać się do regulacji zaworów, trzeba zdjąć tutaj pokrywę zaworów. Zawory ssące, zawory wydechowe, te, co pokazuję palcem. Musimy oczywiście trafić na górny martwy punkt, ale żeby tak było, to musimy odkręcić chłodniczkę i tutaj ten ząbek, co jest tutaj, musi trafiać tutaj. I to jest wszystko. Sprawdzamy <clears throat> poprzez tutaj wciśnięcie szczelinomierza. Jeżeli szczelinomierz wchodzi na dziesiątce, to jest ok. Na jest osiem dziesięć zakres. Też jest nie osiem dwanaście, przepraszam. To jest trochę za luźne. O. Bo ja sobie o robię i nie czuję oporu. O. Więc będzie to wymagało regulacji. Wziąłem zero dwanaście i zero dwanaście tutaj na tym zaworze wchodzi sobie. O, nie powinien. I tutaj tak samo wchodzi. Ciężko, ale ciężko, ale wchodzi, więc wymaga to regulacji. O, tak powinno wchodzić dziesiątka, a nie dwunastka. O. Do regulacji zaworów użyłem klucz dziewiątkę i taki kwadracik do regulacji. Ja to kupiłem w takim komplecie, ale to się nadaje. Oto to jest za grube i mimo tego, że być może gdzieś tam to się da zastosować, tutaj się tego nie dało. Dziewiątka i taki, taki kluczyk do regulacji zaworów.